Siemano, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj mamy challenge. Nie możemy się zaśmiać. Nie możemy się zaśmiać. Czajcie, nie możemy, po prostu nie możemy. A dzięki, że pod ostatnim odcinkiem wbiliśmy w jeden dzień aż chyba 900, dacie subskrypcji, sorki, łapę w górę, a ja już tutaj będziemy oglądać. No, kurde, oglądamy jakiś piesa. Ale leci. Minecraft Speedrun! O kurde. Dobra, nie możemy się zaśmiać, tak? Dobra. Jezusie. Kurde. Ole morda. O nie. O nie, WW Bandicom. O nie! Jaki jest wyrol. Ale nie wyszło ci. Tutaj słyszycie dźwięki, mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. Tutaj patrzcie, Pudzianowski normalnie jak na WKS-ie. Dobra, nieważne, aktualnie. Co? Co? O nie, to jest to... Aha. O kurde. Co? O co w tym kaman? Oj. Aha, dobra, <laughs> nieważne. Co jest? The run!
What's all this paraphernalia here?
No.
Super Cat's Cat Show. I do that every year, you know that.
<laughs>
Смочить слюной.
Co jest? Jezu, i ten chłop się śmieje. <laughs> Dobra, przegrałem. Może wy jeszcze dajecie radę. <laughs> Co jest? To nie jest renifer, zostaw go. Pozwę cię w sądzie. U, już dzwonię do Wesołowskiej. Co jest? Jedzenia. <laughs> Ale kot.
Hello. Nie, nie. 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 Jezu, ten jaki elegancik ten z kotka, nie? Kurde, on musi jeść pałeczkami, jak ten kocur. Co jest? Co jest? O nie! O nie! Wkurzyłeś go. I nienormalnie taki Tom teraz, bo Tom tak się rozciąga. Łocie, panie! <laughs> Jaki tygrys, człowieku. Znaczy to był kot chyba. O, sorki, że tutaj, bo coś mi wyskoczyło, nawet nie wiem co. Więc sorki. Bo ja to z telefonem nagrywane widzę, że u nich, bo tutaj mały ekran. Co ty robisz? Ale dostał! Co jest? Jaki pudzian! Jezusie. Aaaa! O kurde!
Oh, buddy.
O kurde. Co? Co to jest tej ciasnej? Ja się pytam.
はいよ、私の出番だよ。よっこらしょ。
Ale masaż! XD.
This is the end, my only friend, the end.
Ej! Aha! Nie, no to nie, nie, nie,
Мы пойдем.
Co jest? O, nie chce ci się, widzę, że chodzić, idziesz na skróty. No. No, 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 no. No, no, no. <laughs> Jedi, bot Jedi. No. Twoje no, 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 nie zadziałało. <laughs> Przestraszyłem się, serio tutaj. O nie, do pójdzie do parteru popka wziął. Jaki miecz Jedi. Psie, nie masz szans. Nie masz szans. Ale kot jest zły.
Headshot. Sit down. Stand up.
Mhm. Co jest? O, będzie łapał kolory. Nie. No nie! Czemu mi nie znowu nie wyszło? Chciałem coś powiedzieć. Ale ty, pa. Żółz kozła. Żółz kozła. No bicie chcesz? Bicie chcesz? Chodź, chodź, chodź na solo. Co jest? Ej. Ej. No. Dobra, ja nie wiem, co tu się dzieje. Ale wiem, że w tym momencie zakończymy ten odcinek, bo nie wiem w ogóle, co to się dzieje, więc ja w tym momencie zakończę ten odcinek. No to ja się nie mam co zrobić innego, jak się z wami pożegnać, jak ten kot na mopie leci. Więc papa. Pa.